Szukamy wyjścia? To może nie być takie proste. Rozejrzyjcie się. Dobrze się wszystkiemu przypatrzcie, bo ja mam przeczucie, że wszystko patrzy na nas.
Katarzyna Koprowska, jedna z założycielek pokoju gry.
Wchodząc do pokoju, wchodzimy do gry i żeby wyjść z pokoju, musimy tą grę rozegrać w taki sposób, żeby trafić do sejfu i znaleźć klucz. I do klucza prowadzi nas szereg właśnie zagadek, łamigłówek i szereg skojarzeń i elementów, które musimy połączyć ze sobą, żeby rozwiązać zagadki. Jeżeli nie uda się wyjść z pokoju w 45 minut, to otwieramy drzwi, ale zawsze trzymamy kciuki za grupy, żeby im się udało. Jeżeli staną w pewnym momencie i nie będą wiedzieli, co robić dalej, to zawsze mówimy: odetchnijcie spokojnie, niech druga osoba spróbuje to samo rozwiązać, bo zawsze nowe spojrzenie to jednak nowa szansa. No i jeżeli im się nie uda, to wtedy mają do dyspozycji dwie podpowiedzi. Wtedy możemy im powiedzieć, w którym kierunku powinni się udać, co zrobić, z czym pokombinować, żeby wyjść.
Odkładacie, widzę, telefony, nic nie możecie wnieść do środka.
Nic. Dokładnie. Nie ma żadnej pomocy. Musimy się zorganizować sami, wykorzystać wiedzę i w sumie taki trochę spryt nasz. Poprzednim razem jak byliśmy, to było kilka takich sytuacji, w których nie wiedzieliśmy, co mamy robić. Mieliśmy totalny chaos w głowie. Spodziewaliśmy się na pewno jakichś takich konkretnych wskazówek, natomiast to było tak, że dostawaliśmy wskazówki, wskazówki, wskazówki i na początku nie wiedzieliśmy, do czego mamy je wykorzystać, bo było za dużo wskazówek, za mało elementów do wykorzystania. Pokój wygląda całkowicie normalnie. Trzeba być naprawdę spostrzegawczym, żeby cokolwiek dostrzec.
Nie jest tak, że trzeba mieć jakąś wiedzę. Wszystko, co jest potrzebne do rozwiązania zagadek, jest w pokoju, więc nie jest tak, że jeżeli ktoś się czegoś nie nauczył w szkole, to będzie miał z tym problem. Jeżeli wchodzi w grę jakaś matematyka, to jest to proste i każdy sobie z tym da radę.
Pozwolono mi wejść do pokoju. Nie mogę za bardzo opisać, co widzę. Gdybym weszła do takiego pokoju rzeczywiście w miejscu, gdzie potrzebowałabym do niego wejść, to nic by mnie tu nie zdziwiło.
W tym rzecz jest, że wchodzisz do pokoju, który wygląda jak normalny pokój i nic nie rzuca ci się w oczy i nie myślisz, o, to muszę wziąć, a tych detali jest ukrytych tu mnóstwo, tylko nie zwraca się na nie na początku uwagi. I wchodzi się do tego pokoju, zaczyna się szukanie, przegrzebywanie.
Na początku akurat podzieliliśmy się rolami, była nas czwórka. Każdy poszedł do jednego rogu pokoju. Zrobiliśmy tak, że ważne rzeczy wyciągaliśmy na środek pokoju, coś, co może się przydać, i potem to jakby segregowaliśmy.
Czy te scenariusze wy piszecie? To są wasze autorskie zagadki?
Tak, to są nasze autorskie zagadki. Będziemy zmieniać scenariusze nie co miesiąc, a to 3-4. Będziemy wprowadzać zupełnie nowy wystrój, nowe pokoje. Jeżeli chodzi o taki zwykły scenariusz, to w sejfie jest tylko klucz, który pozwala nam wyjść z pokoju. Jeżeli są to zaręczyny, to jest to oczywiste, co będzie w sejfie. Nie wiem, czy powinnam mówić, ale znajdzie się niebawem.
Jesteście zaskoczeni?
Tak, ponieważ tamten pokój był zupełnie innym stylu. A zobacz pod tym, może to będzie poukrywane wszystko.
Zaczynacie wszystko przegrzebywać, widzę.
Tak.
Dobra, mam coś.
Ja mam dwie kłódki, które trzeba otworzyć.
Ja mam tutaj trzy kłódki.
Jest tak ułożony scenariusz, że dochodzimy do otwarcia sejfu krok po kroku i wtedy odkrywamy drogę po kolei do sejfu.
9, 84.
Game over.